Cześć kochani, tu Wiatr z Gorzowa, a dzisiaj jest historia tajemnicza o jednej księżniczce z Janczewa. Tu jest twórczyni reportażu na ten temat. Zebrało się tutaj trochę osób. To będzie wyświetlane oczywiście dzisiaj z tego, co usłyszałem. I zapytamy trochę twórczynię, jak to się stało, że akurat taka tematyka. Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Temat dotyczący egipskiej księżniczki, czyli baronowej Marty von Carnap-Bornheim, poznałam już ponad 20 lat temu, prawie 30 lat temu, kiedy to dyrektor archiwum, pan Dariusz Rymar, zainteresował mnie tym tematem. Udałam się do pani Stanisławy Janickiej. Pani Stanisława pracowała wówczas w archiwum i ona odkryła całą historię, że tutaj... O, zdarzenie.
Proszę teraz nie patrzeć.
Aha. Że tutaj w roku 1927 odbył się pogrzeb i najpierw była msza w tak zwanym Czerwonym Kościółku, msza dedykowana pani Marcie von Carnap-Bornheim i następnie kondukt pogrzebowy przemaszerował aż do Janczewa i tam w mauzoleum została pani Marta von Carnap-Bornheim pochowana. Mauzoleum po wojnie w latach 50. zostało zniszczone. Nie wiemy, gdzie znajdują się szczątki i samej Marty von Carnap-Bornheim, która była francuską, wyszła trzykrotnie za mąż, pierwszy raz za Francuza, drugi raz za Egipcjanina i uzyskała tytuł właśnie księżniczki egipskiej, który zachowała nawet po rozwodzie z panem Egipcjaninem, a następnie wyszła za mąż za Niemca, właśnie barona von Carnap-Bornheim. I zmarła w Neapolu w 1927 roku. Następnie jej ciało zostało przewiezione właśnie do Janczewa, do mauzoleum, ponieważ tutaj w Janczewie mieszkał brat jej męża i miał tutaj piękny majątek, dworek, do którego ona bardzo lubiła przyjeżdżać. No i właśnie jej marzeniem było to, żeby tutaj spoczęły jej szczątki, co też jej kochający ją bardzo mąż uczynił. Pochowano ją tutaj, ale chowana była rzeczywiście z należnymi honorami, z honorami prawdziwej egipskiej księżniczki. No i mamy nadzieję, że dzisiaj dzięki temu spotkaniu, ponieważ przyjechali między innymi mieszkańcy Janczewa, uda nam się trafić na pewne ślady, bo jest taka koncepcja, jest taki pomysł, żeby przekopać teren, na którym kiedyś znajdowało się mauzoleum, baronowej i w ogóle rodziny von Carnap Bornheim, żeby ten teren przekopać, szukać tych szczątków. Zobaczymy, czy to się uda. Oczywiście jest to związane i z potrzebnymi pieniędzmi, i ze znajomością tematu, żeby wiedzieć, gdzie należy szukać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, mieszkańcy z wielką chęcią tutaj przybyli, pani sołtys i inne osoby, które są bardzo zaangażowane w poszukiwania śladów egipskiej księżniczki w Janczewie.
Czy pani może widziała podobiznę tej pani?
Tak, będziemy prezentować portret po wysłuchaniu reportażu. Będziemy prezentować portret i z portretem też wiąże się ciekawa historia, bo potomkini Marty von Carnap-Bornheim napisała książkę i ta książka wygrała konkurs we Francji na najciekawszą historię rodzinną. I życzeniem tej pani jest to, by portret baronowej wrócił do rodziny, do prawnuków Marty. Zobaczymy, czy to się uda. Zwróciłam się do pana Krzysztofa Jędrzejczaka, historyka sztuki, który odnalazł ten portret i wiemy na pewno, że w roku 2021 portret baronowej był sprzedany w Paryżu na aukcji i teraz trzeba ustalić, w czyich rękach się znajduje, czy uda się go znaleźć, czy na pewno potwierdzimy tożsamość, że na tym portrecie jest baronowa, tego nie wiadomo, bo ten portret jest podpisany jako portret księżnej z dynastii Romanowych.
Aukcji?
Także no, bardzo ciekawa historia, wielowątkowa, jest tu wiele tropów, śladów, a do czego dojdziemy, to się okaże.
Ja zakładam, że musiała być bardzo urodziwą księżniczką.
Jej mąż był w niej bardzo zakochany. <laughs>
Trzech mężów to mówi coś za siebie, samo za siebie.
I każdy innej narodowości i innego wyznania.
Dokładnie. Czyli zwiedziła prawie cały świat, nie wychodząc z domu.
Tak.
A proszę powiedzieć, bo spotkałem się z czymś takim właśnie w Janczewie, z opowieściami okolicznych mieszkańców, którzy twierdzą, że tam jest taki jakby grób, taki właśnie duży kamień, pod którym być może spoczywa ta właśnie księżniczka, dlatego że to straszy. <laughs> Ponoć ja spotkałem się z ludźmi z opowieściami, którzy sobie tam żarty robili przy tym właśnie obelisku, a potem były tego smutne skutki i konsekwencje. Mi się wydaje, że ten wątek też można by zbadać od samych tam zainteresowanych, którzy jakby omijają to miejsce już może mniej szacunku, ale bardziej z przestrachu, że to właśnie działa.
Co do duchów nie będę się wypowiadać, <laughs> bo nie wiem, czy straszy. Mnie nic nie straszyło. Ja po prostu z zainteresowaniem i z dziennikarskiego obowiązku nagrałam całą tę opowieść i szukamy śladów, jak mówiłam. No miejmy nadzieję, że uda się na te tropy trafić, a tych, których straszyło, no to prosimy o to, żeby się zgłosili i opowiedzieli, jak to było.
Zgłosili. Spróbuję pani pomóc. Rozmawiałem z kim?
Izabela Patek, dziennikarz Polskiego Radia Zachód.
Polskie Radio Zachód. Pozdrawiam serdecznie Polskie Radio Zachód.
Dziękuję bardzo. Ja również pozdrawiam widzów i słuchaczy i mam nadzieję, że uda nam się trafić na trop egipskiej księżniczki.
Postaram się pomóc.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pokażę jeszcze Państwu tutaj ludzi, którzy przyszli, są ciekawi tej historii. Jak widzicie Państwo, jest tutaj sporo osób. Jest tutaj całkiem sporo osób zainteresowanych tym wydarzeniem. Pojawiły tutaj się osoby, które się chcą dowiedzieć prawdy o Janczewie i o tym, co tam się wydarzyło w Janczewie. Bardzo ciekawa historia. Postaram się tutaj też uczestniczyć w tym wszystkim, dopomóc po prostu, żeby odszukać tego miejsca, gdzie ta księżniczka spoczywa. Dziękuję raz jeszcze. Do widzenia. Tu już nie przeszkadzam, wycofuję się powoli, wycofuję się powoli, wycofuję się powoli, aż tutaj dotarłem do dwóch uroczych pań. Bardzo uroczych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapytam jedną z tych pań uroczych. Proszę pani, tutaj pani jest z obowiązku, z ciekawości?
Z pasji.
A co pani czyni w życiu takiego?
5 lat już chodzę za księżniczką z Janczewa.
Poważnie?
Tak jest.
Bo ja tu powiedziałem wstępnie, że poznałem historię od ludu, tak zwanego wsi Janczewo, że tam ponoć straszy.
Nieprawda.
Jak nieprawda?
To jest nieprawda.
Oni byli tacy spłoszeni, oczy biegały w tej, we w te. Tak, facetowi.
No nie, na pewno to nie byli Janczewianie.
I opowiadali mi, że oni się tam troszeczkę wygłupiali nad tym grobem.
To jest mieszkanka Janczewa, która jest inicjatorką całej historii od odkrycia.
To miło mi, bo ja tam teraz mieszkam jako gorzowianin, przybyły gorzowianin.
Miło mi również. To jest źródło informacji największe.
A ja poprowadzę ten temat, jak spotkam tych łobuziaków, <laughs> co tam doigrywali, ale wie pani, że oni tam później się wrócili i poszli przeprosić.
Niech nie straszą. Historia piękna, warta odkrycia, ale nie straszna.
Odmówili modlitwę, powiedzieli mi o tym, bo to była taka wieczorowa pora, wie pani, spotkałem w tym parku tam obok i tłumaczyli mi, co tu było kiedyś, bo to się zmieniło wszystko to otoczenie. Pani wie o tym, że to wyglądało zupełnie inaczej kiedyś. I zaciekawiła mnie ta historia, zafrapowała, kiedy zobaczyłem w internecie, że tutaj będzie coś takiego, co nam jakby otworzy takie pole do informacji, to przybyłem już, żeby się też dowiedzieć, bo jestem ciekaw. A tak mam w naturze archeologa, I chciałem trochę pogrzebać w tej historii janczewskiej.
My już prawie 5 lat za naszą księżniczką chodzimy, odkrywamy jej historię, poznajemy członków rodziny księżniczki. W najbliższym czasie postaramy się wydać książkę biograficzną, jeśli chodzi o tę postać. Także zapraszamy serdecznie już wkrótce, a cała tajemnica zostanie rozwiana.
Szkoda, ja tam jeszcze będę grzebał po swojemu, może coś odkryję, jakąś inną ścieżkę nieznaną. A gdzie znaleźć panią z tą informacją o tym, co się dzieje?
W Janczewie.
W którym miejscu?
Na ulicy Ogrodowej. Jestem radną gminy Santok, więc zawsze pan dojdzie do mnie.
Miejscowości Janczewo.
Serdecznie zapraszam.
Idę się ogolić, bo tak ja do radnej bez tego. Bardzo pani dziękuję. Jeszcze tylko imię, nazwisko.
Dziękuję również. Magdalena Rzeczycka-Więckowska.
Dwa razy. Nie mam już szans. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Kończę, kochani, to było by na tyle. Wiatr z Gorzowa. Pozdrawiam serdecznie. Co się wydarzy w Janczewie, co się wydarzyło wcześniej w historii Janczewa. Ja myślę, że po prostu do tematu wrócimy, jak tylko się dowiem, co tam się <laughs> takiego zdarzyło. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na mój YouTube Wiatr z Gorzowa. Hej!